Siemano, siemano, siemano widzowie. Więc dzisiaj będziemy otwierać nowy karnet. Patrzcie, już wszystko mam do odebrania. Więc otwieramy sobie pierwsze. O, jakiś kaktusik dziwny. Okej. Dobra. Klejnotki sobie tutaj nazbierajmy. Kolejne żetony, bilety, żetony i pudełko. Co dostaniemy? O, klejnoty, dobra. O, żetony. Dobra. Lecimy z... A, to później to sobie wezmę. Okej. Dobra, to lecimy z kolejnymi nagrodami. Może na razie nie będę otwierał kół albo nagród. Ale nie wiem. Może tak lepiej zrobić. No i co dostaniemy? Albo jednak, dobra, otwieramy tylko jakieś pudełko takie. Ale to otwieramy.
Przykro mi, że wysłaliśmy tego.
Ale jaj.
Generał Mówiłem, że pomogę ci z
Dobra, lecimy z kolejnym. Uuu, nie miałem chyba tego skina, czy już go miałem.
Chyba nie chcesz dostać się na
Dobra, lecimy z kolejnymi nagrodkami.
Przynajmniej widziałem, na czym stoi.
Ale może najpierw weźmiemy. Uuu, ale fajny ten skin, widzowie. Co? Dobra. Spatula, co?
Misja?
Dobra.
Na ziemi będą
Lightning Streakers, czy coś tam. O, mamy tutaj sobie trochę tego.
Dlaczego teraz? Dlaczego ja? Obóz więzienny 71 myśl i nikt nie znalazł lepszego
Pudełko z nagrodami. Mamy. Dobra, to albo otwieramy koła za 3500.
Że została
Proszę, coś specjalnego na przykład.
Zainteresowany?
Jejku, no dobra.
Tak.
Okej.
To dobrze.
Kolejne pudełko, widzowie.
Załatwię to. Spotkałem się w Tajlandii z osobą, która dowodzi operacją.
Dobra, zatrzymajmy.
Jest, że zrobimy wszystko, żeby cię nie
Albo nie, ale... Dobra, nie zatrzymajmy. Uuu, legenda jest.
Czy tym razem
Dobra. Shotker, a okej.
Tym razem to zależy od ciebie.
To lecimy sobie z kolejnymi nagrodami. 50 klejnotów, kolejne 50 klejnotów. Mamy pudełko.
No, otworzymy. Dobra. Lecimy klejnoty i żetony.
Sylwester Stallone.
Dobra. Lecimy teraz z kolejnym pudełkiem. Dobra, co dostaniemy? O! Klejnoty i żetony, okej. Dobra, widzowie. Jeszcze otwieramy kolejne. Epickie lub lepsze. Zobaczymy, co dostaniemy. Dobra. Jejku. Dobra, lecimy z kolejnymi nagrodami. Pum, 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 pum. Pum. Dobra. Pum. Dobra, lecimy. O, okej. Już mi się trochę nudzi gadać, ale muszę. Ech, jeszcze to mieliśmy odebrać. O, dobra. Lecimy z kolejnym pudełkiem. Dobra. Dobra, teraz kręcimy sobie kołami, tylko to odbiorę. Dobra, lecimy. Dobra, klejnoty. Dobra, to lecimy ze skórkami. Dobra, co dostaniemy? Proszę jakiegoś zwykłego, co jeszcze nie miałem.
Przysięgam,
Ach. Dobra. No i widzowie, chyba to wszystko już na dzisiaj. Już nie da się otwierać kolejnych, bo muszę to wydać. Dobra, więc się żegnamy teraz, widzowie.
Się najsmutniejszym
To pa! Pa, widzowie!
Cieszę się, że mogę z tobą pracować. Dziękuję, pułkowniku. Prawo. Odbiór bez problemu.